Hej widzowie, chciałam wam powiedzieć, że dzisiaj robimy domek w Toca Boca. No. Więc usunę może te meble i robimy jeszcze, usuwamy z tego. Dobra, następne co to nie wiem. A i dzisiaj usuniemy poprzednie postacie i zrobimy nowe, bo jeszcze tego nie zrobiłam. Tu będzie pokój rodziców. Tylko jeszcze sobie szukam tu tapety. O. No i tak to na razie się prezentuje. Robimy dalej. Nie, to nie to łóżko. To też nie to. O właśnie. Ale zanim damy te łóżko, to jeszcze bym chciała też zmienić podłogę i dodać parę rzeczy. Albo dobra, niech taka podłoga zostanie. I dodajmy parę rzeczy. O właśnie. No. Tak to na razie wygląda. O, tu ta lampa jest. Albo nie tu, tu. O. Tak to się prezentuje. I właśnie <laughs> widzowie, robimy to dalej. Szukam jakichś kwiatów. O, na przykład tu taki. Tylko trochę go nie, lampę mogę zostawić. O, pasuje mi. Ale teraz damy zasłonę. Mam taką. I się tylko to odsłonię. O. Robimy dalej.
No właśnie. Róbmy to dalej. A i zrobię toaletkę dla mamy. Może kiedyś później dodam parę kosmetyków. Ale myślę, że będzie też part 2. No więc wybieramy. O, te krzesło. No. Dobra. Teraz dam dom szafę. Dobra, róbmy dalej. A, no. Nie wiem, dodam dywan i chyba to będzie dla mnie teraz skończona. Znaczy ten pokój skończony w sensie. No. Albo nie, jeszcze dodam tylko jedną rzecz. Tylko sobie wyszukam, gdzie ta rzecz jest. A no tak. Znaczy no. Szukamy, szukamy. Mamy laptopa, ale też dajemy. O, właśnie tak. I to jest pierwszy pokój. Tutaj będzie łazienka. No. Więc robimy łazienkę. Szukam jakiejś tapety na łazienkę też. O. Albo nie, taka jaśniejsza. O, właśnie taka. To mi pasuje. No. Co mi się tu wzięło? Muszę to usunąć. Znaczy nie muszę, ale mogę, ale ja chcę usunąć.
Nie wiem, czy... Znaczy, tu będzie chyba pusty pokój. Ale zobaczymy. Nie jest powiedziane, że ten... Że nie. Dobra. Dam to. No. Bo nie to. O, tą. Nie takiego dywanu tu nie dam. O, na przykład to. Ale no, dam jeszcze jakąś półeczkę. No. No. Więc to jest cały zrobiony dom. No, znaczy łazienka jest zrobiona. I pokój rodziców i łazienka. Tak. Dobra, teraz robimy tutaj. Tam taką... O. Jeszcze tylko jakieś dodatki na to i będzie fajnie. O właśnie, na przykład to. Mogę jeszcze poszukać jakichś rzeczy, jak znajdę. Nie umiem jeszcze już znaleźć. Ale dam tu tą lampę. Ej, tej poduszki tu nie ma być. No. Nie, w sumie to już nic nie ma. A nie, jednak jest portfel. Portfel będzie tu.
Proszę. A tu jest pusty pokój, więc oznaczę, że biało, bo na razie nie mam pomysłów. Jak będę miała pomysły, to wtedy zrobię może ten pokój. I na ten to samo. Białe. No i teraz jedziemy na drugie czy na trzecie piętro. No. Więc jesteśmy już na trzecim piętrze. No więc jesteśmy na trzecim piętrze. I usuwamy to, co niepotrzebne. I robimy pokój nastolatki. No. No. Nie, ten nie pasuje. No. Ale jak mi się nie uda do końca nagrać ten filmik, to wtedy okazuje się, że robię drugą i trzecią część. Nie chcę tej. O, właśnie. No. Dobrze. Daję zasłony.
No. Dajmy dywan. Nie wiem jak u was, ale u was, z tego co wiem, to jest inny odcień niebieskiego. No. Dajemy szafę. No. Znaczy tu dam jeszcze takie coś, a tu dam szafę. I poobklejam coś trochę. No. Więc dajmy jakieś naklejki. No nie tu. No. Dobra. Po prostu nagrywamy. Jakieś jeszcze nakleję naklejki.